Ziu.
Nie no, noga zas...
Nara, kot.
Jezus, kot, który <laughs> w te przestery, Boże.
Nie no, noga została.
No. Wow! Ordie.
Run or
Ale mam nożyk i oddupia.
Die.
buy.
Jak pirat jakiś.
Też mam taki scyzor, no.
No.
Runda pierwsza.
Ale scyzoryk. Scyzoryk, scyzoryk,
O, ja jestem w tym dobry.
Scyzoryk, scyzoryk, tak na mnie wołają!
tak na mnie wołają.
Ja
<laughs>
A
jestem w tym dobry.
Dobra, pyk.
wy macie samochody? Czy my mamy
Tak.
Mamy
Tak.
samochody?
samochody.
A my też mamy samochody.
No ale ich nie możecie użyć, bo idziecie z buta
Jak mamy.
Jezus.
właśnie.
<laughs> Dziki kot tymczasem, a jak my mamy?
Jezus.
<laughs>
Ja pierdzielę. To jest ten moment, w którym na przykład ćwikła... A, nieważne.
Co? Nie zaczaj o co biega.
Ja, nic, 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 nic.
Ale fajny jest taki płynny przejazd, ładnie to
Ja tam pamiętam.
O nie!
wygląda.
O, szwak. Jezus, dziki kot jak się zesrał.
Ajajaj.
O Boże.
Dziki kot, nie możemy razem biec jak coś tak, wiesz?
Pamiętaj, dziki kot zawsze ląduje na cztery łapy.
Wiem, pamiętam.
No, teraz akurat
Pietrek leży!
Centralnie.
spierdzielił na górę.
Dla
Leży? Nie leży.
Pietrek!
honorowy to.
Nie leży.
Mam nadzieję, że tam nie wyjdziesz na górę zaraz jakoś.
Nie leży.
Gdzie leżę?
Nie.
No zrzuciłem go, ale...
Nie!
Platformki. Dobra, dedówka. Dawać jeszcze mruczka tutaj musimy
Nie no, leżę, leżę.
<laughs>
dupnąć. No.
Mruczek, dajesz tam!
Mruczka.
Mruczek!
Lecę!
On leci.
O Jezus, chciałem na
Dziki
A tam jest.
rampę.
kocur!
<clears throat>
Porób gościa, dziki kocur.
Ziup.
Czekaj, bo to niebezpiecznie jest.
Zrobił.
O, co ty myślałeś, że będzie bezpiecznie na tej mapie?
O nie!
Ty!
O, spadł! Ha! Dzięki!
Pa, pa!
Dzięki for win!
To jest impostor!
Papa, nara!
Impostor! Taki impostor!
Dobra.
Jakąś mapkę.
Runda 2. Tak, +1, no. Ja bym to zrobił, ja bym to zrobił.
Nie, dlatego nie komentuję niektórych odcinków.
<clears throat> No, ostatnio widziałem, jak dziki kot skomentował, jak dzieci we mgle i miałem takie, dziki kot, ale <laughs> akurat ty.
<laughs> Dziki kot to jest typowy
What the shit?
No ja bym się pewnie zgubił, ale dobra.
gość spod odcinków czat, jak coś.
Dobra, lecimy, lecimy.
To jest typowa osoba, która pisze.
Nie, bo to łatwo wygląda na filmie. To łatwo na filmie wygląda, ale później
Oczywiście, że tak.
No.
gra weryfikuje i to jest...
Jaki to jest Bez kitu! Jak gładziutko!
Co?
No, przyjemnie.
No bardzo fajnie to jest. O, o.
<laughs> Gorzej niż ja normalnie.
Dobra. Sorry. Sorry. Sorry.
O Boże.
Nie, zapomniałem, że mam nożyk w ręce, a nie
O Jezus.
Leży Shepard.
pistolecik i się chciałem obrócić do spacji, nie pykło.
<clears throat> No dwóch naraz!
To jest. Shepard też spadł?
No nie jest dedówka, no.
Nie, no to
No, robi chamsko.
No, daliśmy wam fory, tam dobra, niech wam się
dziki kot mnie potrącił, no coś mam powiedzieć, no.
Nie.
uda.
Okej.
Trzecia. Nie no, ale żeś teraz zrobił tutaj wibrato.
Runda numer 3. No, a ty tak zrób, Sylo.
Manka jest. Nie, ja bym sobie język połamał, chłopie, na tym. Co ty to? A zęby też w ogóle bym chyba musiał u dentysty szukać nowych. Dobra, pyk.
Brrm.
Brum. Ziup.
<laughs>
Dziki kot spadł już?
Nie, tak, chyba ty spadłeś.
Dobra. No, akurat nie teraz, bo właśnie się żegnasz z giereczką.
Nie!
Teraz.
Za pyskowanie tutaj, delikatne.
Tam w nocy.
Ej, no
Dobra.
Siema!
bo ja tu specjalnie się wyciszyłem. Miał dziki kot coś poprowadzić fajnie.
No widzę, tam stoisz.
Dobra, cicho, ja będę komentował.
Poprowadził.
Dobra, moi drodzy, Hogaty biegnie. Poczekajcie,
Ha.
Ale ja nie biegnę.
zmienię kamerę.
Ale że ty Szpakowskiego chcesz odgrywać?
Koniec,
Papa.
O!
dostałem w łeb.
A, no i przegrał.
<clears throat> Ej, bo tu ogólnie są jeszcze te wózki
Ziup! Co jest grane?
Przeżył.
golfowe.
Chłop jak lata.
<laughs>
Ziup! Ej!
Ej, co jest?
Ale porobiony chłop!
Nie, teleportujesz mi się, typie,
To jest.
Ty gumiasty!
a nie.
No, bez kitu, u mnie to byłeś na samym dole, ale
<laughs>
Ale on nie dostał z 3 razy już tak.
okej.
Dawaj ten samochód!
Nie!
Pal gumę!
O, <laughs> haha!
No.
Sylo w swojej becie tymczasem.
Zrobienie.
Ty, a może byśmy...
<laughs>
Znaczy wy sobie jedźcie teraz progenami, a może byśmy zagrali na te wózki golfowe, może będzie... <clears throat>
A wiecie co? Na tej mapie mogłyby być samochody umiejscowione przynajmniej na końcu mapy, żeby ta drużyna samochodziarzy musiała dojechać, nie?
No.
No i było trochę wyżej, nie tak gładko się przejeżdża, bo to
Cokolwiek.
No, bo tak to...
jest takie ułatwienie, że to szok.
No, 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 a fajnie jest to gładki przejazd, taki ładnie to wygląda.
Albo jakieś, żeby nie ma się za czym schować.
No tak, ale jest łatwy dla
Znaczy ładny jest, no i super.
No, no,
<clears throat>
samochodów.
no, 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 no. Dobra, biorę teraz sobie ten
F1 i was rozwalam. Ładnie.
pistolet do ręki.
Słyszeliście, panowie?
Co on powiedział tam dalej?
F1 i was rozwalam jak coś.
Co nie, no mruczek.
O kurw.
<laughs>
O kurczę, pieczone.
Tutaj, ale patrzcie, to zadziałało. Kliknąłem F1 i gościa rozjechałem.
O Jezu! Nie no, wjechali we mnie.
Dobra, zdjęcie.
No, we mnie też.
No, oni w siebie jechali, ja
Okej.
O!
dostałem rykoszetem.
To prawda.
O.
O.
Ej, ale że ty jesteś nieśmiertelny, Sylwestrowicz jakiś?
To, że ty taki sam byłeś? Dobra, ja spadam. Nara.
Dobra.
Erpu.
Robione.
Runda piąta.
Runda numer 5.
Dokładnie. Wasza ostatnia. Albo nasza.
Jezu. A skąd wiesz, że to ostatnia jest, a nie jest więcej tej rundy?
Uuuu.
Jeszcze was ogrywamy.
Mąka jest. No co?
Arriba!
Dobra, robię to tyłem.
No.
Arriba!
Hej.
Kasację masz tutaj robioną.
Przejechał, ty jak na slow-mo to wyglądało.
Ziu!
Chłop dosłownie przejechał jak na slow-mo, no. Jo dupia.
Ziu!
Nie no, noga zas...
Nara, kot.
Jezus, kot, który <laughs> w te przestery, Boże.
Nie no, noga została.
No. Wow! Ale strzała dostał, ty!
O! Ale się podbili!
Co? Ej, ty dostałeś strzała!
Co?
Hej, żyje.
To nie jednego.
Jak strzał?
Dobra, spadł teraz. Ej, on mnie w powietrze wyleciał i
No, teraz nie.
Ale gwoździa przybił!
nagle, wiesz.
Ja przybiegłem w wodzie teraz, tak? Ta, runda szósta.
O. Tego mi zawodnik nie powiedział, L. Bartek.
Runda szósta.
Bartek to
Bartek może nie wiedział.
Ale odstrzeliłem go w Red Deadzie już.
PPG.
Pyk, pyk.
Tak? Już graliście w online?
Ziop.
Tak, wczoraj grałem.
Kiedy? Ej, a czemu nie Aha, dobra, <laughs> wiem dlaczego nie zaprosiliście.
No, <laughs>
Ziop. Ale lecą.
Ja chcę grać, halo, w Red Deada.
no to trzeba będzie ogarnąć w takim razie, bo to na razie no nic za bardzo nie ogarnąłem.
Nie.
Nie spadaj jak coś teraz.
I hop.
Zależy. No jak?
Szpak. Biegnij, Shepard, masz szansę.
Dziki kot. Shepard ma szansę, dziki kot jest tylko na górze w tym momencie. Masz dużą szansę.
Trzeba dobiegnąć najdalej. Trzeba dobiegnąć
No, masz szansę,
To będzie
Nie
najdalej.
masz szansę.
rekord.
najdalej, ja byłem już na tej rampie tam.
Nie, rekord jest dzikiego kota na razie.
Na tej rampie, no. Uważaj.
O, ale dostał, aż go
O!
Ale
wywiałem.
O, jaka ta rampa jest długa
nie zareagował na mój skok.
Nie pobiłeś rekordu.
jeszcze tutaj.
Proszę?
Rekord nie został pobity jak coś, Shepard.
Nie da się tu dobiec. Rampa, patrz jak to daleko jest tutaj w ogóle.
Chłopca mnie strzela.
Oj, poleciał.
Poleciał czy nie poleciał?
<laughs> Widziałem, że dziki kot...
O, teraz poleciał.
Co jest z tobą?
Poleciał.
Ja nie wiem teraz, czy poleciałeś?
A. Tak.
Poleciał, poleciał, no.
A, kurde.
Kot go nie trafił.
A, to nie jest takie, wiesz, potrzebne. To tak się pobawisz tym
No to tak.
Tutaj to abuzowali za bardzo, jakby to było, wiesz.
chwilkę i nic więcej.
Mi się wydaje, że to trzeba się pobawić, jak masz ludzi znajomych na zasadzie, żeby porobić.
Tak, plus jeden. Nie, właśnie Sylo dobrze mówi, że to byłoby takie abusive, bo wiesz, z dupy by się ten, nie?
Ale ja rozumiem, tak, ja sobie zdaję sprawę. Takie imo trochę słabe niektóre rzeczy są, że zabrakło przeniesienia dobrych rzeczy z singla na online'a.
Ale nie, online, nie, w online, w Red Dead Online jest dużo bardzo słabych do dzisiaj rzeczy, bardzo.
Na przykład brakuje mi tego, że nie można się do konia odezwać,
Nie wiem, ja w ogóle jakoś RT kilka
A wiesz czego
przez to nie mówi
razy w mi się znudziło.
mi brakuje? A wiesz czego mi brakuje?
Czego?
Na przykład robienia listy gier, na przykład robienia własnych wyścigów, na przykład robienia własnej sesji, w której będziesz sam.
Treść. Sesji, no.
Do zrobienia na przykład wyścigu
No.
Nie ma czegoś takiego?
potrzebujesz, do na przykład deathmatcha potrzebujesz 7 ludzi.
A.
Skąd wziąć 7 ludzi w tej grze, skoro nikt nie chce grać, bo właśnie dlatego ta gra tak
Że nie da się?
Co?
wygląda.
To jest Shepardem, czekaj, bo mi Shepard zniknął.
Nie, jest co.
Spadłem.
Zderzyliśmy się delikatnie.
<laughs> Uważaj.
Ziu!
Spokojnie, spokojnie, dobiegłem.
No nie, on dobiegł.
Dostałem po girach takiego strzała we
Dobra.
Uważaj.
stroju, to jest szok.
Pyk! Rekordowicz chciał zrobić, ale mu nie wyszło.
A, prawie. Nie zdążył przewrotu zrobić.
Nie wyszło. Co?
Pyk!
Jezu, myślałem, że...
Nie, leży, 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 leży.
Ale tam spadł.
Nie miał szans żadnych.
Ale dobiegłem tam, gdzie Shepard, także
A i wygraliśmy! Haha, nara!
Haha.
spoko.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.